Siema, siema.
A, siema, siema. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Maćku.
<laughs> Panie Maćku, to jestem ja.
To jest panie Maćku.
<laughs>
Siema. Siema.
Siema, siema. Witajcie na kanale Bez Spiny.
Jest spiny.
Moja żona Maricar.
Siema.
Ja jestem Maciek, a nasz synek jest tutaj.
Anton, wait, wait, wait. Anton, say siema. No.
No.
<laughs> Because he found a playmate.
Tak, Antek znalazł kumpli i nie będzie żadnych wywiadów teraz udzielał. <laughs>
What is this about?
Słuchajcie, właśnie nagraliśmy vlog po angielsku i stwierdziłem, że nagram po polsku po prostu to samo, bo jestem dobrze przygotowany, mam karteczkę z notatkami. Właśnie wróciliśmy z Santa Rosa, czyli
Santa Rosa City, Laguna.
tak jest, czyli rodzinnego miasta Maricar.
Mm-hmm.
Byliśmy tam 3 tygodnie odwiedzić jej rodzinę. No i mamy przemyślenia teraz. Życie w mieście na Filipinach, życie na prowincji filipińskiej, czyli na takiej mniejszej wyspie jak Siquijor, nie? No i takie zrobię porównanie. Moje przemyślenia, wiecie, to nie będzie nic odkrywczego. Raczej takie wiadome rzeczy, no ale może jakieś wskazówki, coś z tego wyciągniecie dla siebie. No moje przemyślenia, bo żyję tutaj już ponad 4 lata, także jakieś doświadczenia zebrałem. Okej.
Look, the fish!
Wow, flying fish! Wow! But hold him, babe. Więc tak, plusy, minusy, nie? Najpierw powiem wam plusy. Jakie są plusy życia w mieście? No wiadomo, rozwinięta cywilizacja, czyli macie dostęp do dobrej opieki medycznej, szpitale, specjaliści, prywatne kliniki. Mamy tutaj tych uczestników z tyłu. Łatwość dostępu, specjaliści, sprzęt, tak, w klinikach, dobrze wyposażone szpitale. Generalnie jeśli się coś poważniejszego komuś dzieje, kto mieszka na Siquijor, płynie do Dumaguete, bo tam jest taka szpital uniwersytecki i wszystko się tam załatwia. Oczywiście trzeba zapłacić, nie? Służba zdrowia na Filipinach nie jest darmowa, za wszystko się płaci, mają cenniki. Można to sobie trochę tam zmniejszyć, na przykład wykupując takie ubezpieczenie PhilHealth, ale to po prostu redukuje wydatki, nie niweluje ich kompletnie, nie? Lub można się ubezpieczyć W firmach ubezpieczeniowych, które pokryją 100% wydatków na leczenie, nie? Na przykład jeśli byście pracowali dla jakiejś korporacji na Filipinach, to oni z reguły mają ubezpieczenia, ale też wysyłają, bo mają po prostu podpisane umowy z konkretnymi szpitalami, czyli jak chcecie się leczyć za darmo, to musicie gdzieś tam dojechać do szpitala, tak? Centra handlowe, sklepy, dostępność towarów, tak? No w mieście nie ma z tym problemu, wszystko można kupić, jest duży wybór wszystkiego, no wiadomo, nie będę tu zgłębiał tego, bo jest to oczywiste. Restauracje, fast foody, różnorodność, duży wybór, dostawa do domu, bo tutaj są takie opcje jak Food Panda to się nazywa, albo Grab Food, gdzie po prostu się płaci za dostawę ekstra, tam nie wiem, 40 czy 50 peso, czyli 3 złote na przykład i dowożą wam jedzenie praktycznie z każdej restauracji czy fast foodu do domu, nie? Także bardzo, bardzo wygodna opcja. Transport publiczny, wiecie, no jak to w mieście, nawet filipińskim, działa świetnie, mają te trajcykle, jeepy, jest to niedrogie, można wszędzie szybko, szybko dojechać, przemieścić się, jeżdżą nawet do późnych godzin wieczornych, nawet nocą się można też gdzieś przemieścić. O, zakąska przyszła. Thank you. O, patrzcie jakie sajgonki. No, jesteśmy w ogóle w jednej z naszych ulubionych restauracji na Siquijor, tajskiej, także jakbyście tu kiedyś byli, to warto coś zjeść, bo mają dobre, dobre jedzenie i w całkiem przystępnych cenach. <clears throat> Że jesteśmy po śniadaniu, to jesteśmy po śniadaniu, także kawa i zakąska.
Hungry?
Miasto, nie wiem, kina, siłownie, różne opcje treningu, tak? Czyli dużo większa możliwość rozwoju osobistego, różne kursy, nie wiem, chcecie trenować Muay Thai, okej, jest szkoła jedna, druga, tak? Do wyboru wiele siłowni z klimą, bez i tak dalej. No oczywista sprawa, tak? Także myślę, że nie ma sensu tego zgłębiać, bo później znowu zrobię vloga 40-minutowego. Dużo lepsza edukacja, więcej szkół, szkoły prywatne, uniwersytety. Wybór, wybór, jeszcze raz wybór.
Later.
Jeśli ktoś pracuje w mieście, z reguły zarabia więcej niż na prowincji. No to jest też jakby oczywista sprawa. Wielu Filipińczyków emigruje do dużych miast. Pracują w Manili, pracują gdzieś w Cebu. Nawet mamy takiego znajomego młodego, który stąd pracował ze mną w dive shopie wcześniej, a teraz pracuje u niej w mieście w jakiejś fabryce, nie? Bo tam jest dużo, przy tych dużych miastach jest dużo, dużo fabryk, dużo korporacji, także jest dużo, dużo możliwości pracy dla ludzi.
What is fabric?
Factory.
Ah, okay.
Czyli miasto, dostępność towarów, dostępność usług, tak? Cywilizacja.
Blow, blow.
Teraz negatywne strony życia w mieście. Skażenie środowiska, wiecie, spaliny. Oni tutaj te wszystkie, dużo samochodów i tych ciężarówek, no to są rupiecie, nie? To co tutaj jeździ, także dymią na maksa, mają przepalone wydechy, jest mega hałas, mega głośno, goście jeżdżą na motorkach z jakimiś wydechami poprzerabianymi, które są 3 razy głośniejsze niż normalny motor i to jest tutaj jeszcze legalne, nikt tego nie ściga, więc tak se jeżdżą, nie? Także hałas, skażenie, trafik, czyli korki wszędzie, nie? Miasta na Filipinach są z reguły mega zakorkowane, nie? Czasami przejazd, nie wiem, 5 kilometrów zajmuje 40 minut albo godzinę i to jest norma, nie? Ludzie kiszą się w tych korkach. No, niefajne, nie? Mamy korki też w Polsce, więc wiecie, jak to jest, a tutaj jest jeszcze gorzej, bo do tego wszystkiego jest mega gorąco, mega upał i no nie jest przyjemnie. Do tego macie...
What mega upa?
Upał is like very hot. Ona się śmieje, bo upał znaczy łysy też, nie? Upał in Bisaya, w Bisaya, nie?
Bisaya.
W języku Bisaya upał to jest taki jak ja.
<laughs> Mega upa.
<laughs> Także mega upał, mega łysy, nie? Kanalizacja. Nie wiem, o co chodzi, ale wali z tej kanalizacji zawsze. Jak pojedziecie do miasta, przechodzicie gdzieś koło jakiejś studzienki, no to czuć taki intensywny zapach kanałów. Do tego w miastach mają takie, przepływają rzeczki, do których puszczają wszyscy ścieki, nie?
Mhm.
Z domów okolicznych walą ścieki, także no do tego, wiecie, no w upale 34 stopnie lub większym, jak jest zazwyczaj każdego dnia, wali z tego na maksa, nie?
Niemiło. Gorąc. Gorąc. Te wszystkie budynki, wiecie, no jest mniej zieleni, drogi, budynki, wszystko się nagrzewa i później nawet po zachodzie słońca jeszcze oddaje tą temperaturę, także jest dużo goręcej. I nie ma też ruchu powietrza takiego, bo jeżeli miasto jak Dumaguete, okej, jest nad morzem, ale na przykład jej miasto Santa Rosa ponad 100 kilometrów, żeby się do morza dostać, nie? Nie ma przewiewu, nie ma ruchu powietrza, nie? Także to wszystko się kisi z tym upałem, spalinami i kanałami, nie? Dramat, nie? Dramat, dramat. <laughs> Ja się śmieję z upału znowu.
That's a dog, babe.
<coughs> Generalnie mieszkając w mieście filipińskim będziecie się prawdopodobnie starali przeskakiwać z klimatyzacji do klimatyzacji, czyli macie klimę w domu, w apartamencie, wsiadacie do klimatyzowanego samochodu, jedziecie do klimatyzowanego biura czy tam centrum handlowego i wtedy się czujecie w miarę okej, nie? Dlatego, no i co jeszcze? No jak to w mieście, jak nie macie pieniędzy, to w zasadzie siedzicie w domu, bo wszystkie atrakcje są płatne, tak? Chcecie gdzieś wyjść, no trzeba wydać kasę zawsze, nie? Czyli niezdrowe życie, życie w pośpiechu, no tak jak w sumie w mieście, w Polsce, ale jakbym miał mieszkać w mieście na Filipinach, to dużo bardziej bym wolał mieszkać w polskim mieście, bo jest dużo lepiej zorganizowane, no i nie ma aż takiego smrodu i skażenia, nie? Okej, no w lecie powiedzmy jest trudniej, nie? Tak jak ja jestem z Krakowa, no to w Krakowie też jest ciężko czasami w lecie, ale to są tylko powiedzmy 2 miesiące, tak? A nie cały rok, tak jak tutaj, nie? Cały rok dramatu, także no dużo fajniejsze są miasta w Polsce niż miasta filipińskie, nie? Z wielu względów. No oni też muszą nadgonić powiedzmy te jakieś braki takie cywilizacyjne w oczyszczaniu tych miast, tak? Kanalizację zrobić porządną i tak dalej. No ale pewne rzeczy są nie do przeskoczenia, bo to zawsze będzie gorąco, nie? Także tego się nie da przeskoczyć. Dobra, lecimy na wysepki, bo wysepki są dla mnie takie, nie? Co mamy na prowincji? Piękne plaże.
Morze, tak? O, to i jest za darmo. Idziecie sobie na plażę codziennie, nie trzeba za to płacić, nie? Tak jak my mieszkamy może 3 minuty od tego Palitonu. Chcemy iść na plażę, to sobie idziemy rano, zanim jest jeszcze mega gorąco, posiedzimy tam 2 godziny i wracamy, tak? Można popływać, fajnie spędzić czas, zrelaksować się. Kontakt z naturą, tak? No bo oprócz tego, że są te piękne plaże, różne wodospady, jaskinie, można pojechać w góry, gdzieś tam sobie posiedzieć nawet, jest mega fajnie, można się wychillować. Za darmo, tylko trochę paliwa wlewacie do motorku i jest ok. Nurkowanie, czy tam freediving, pływanie. Za darmo, freediving, pływanie za darmo, nurkowanie, jak macie swój sprzęt. <coughs> Przepraszam, jak macie swój sprzęt, tak jak ja też, niewiele kosztuje, tylko gdzieś trzeba butlę wypożyczyć w dive shopie, nie jest to duży wydatek. Świeże powietrze, przewiew, bo zawsze no, jest morze, jest jakiś ruch powietrza. Jakbyście mieszkali bardziej w górach, to jest jeszcze lepszy ruch powietrza, jeszcze świeższe to powietrze jest i niższa temperatura jest w górach, bo tak mieszkaliśmy rok temu w Kanasagan, to było tak trochę wyżej overlooking z widokiem na morze i tam było jeszcze chłodniej niż nawet tutaj nad morzem. No ale tutaj jest i tak spoko, nie? Bo zawsze od morza coś się dzieje, powietrze się rusza, no i jest kurde świeże, nie? Nie ma korków. Drobne koreczki tam jak pojedziecie na zakupy do Siquijor czy coś, ale to jest nic, nie? No nie ma takiego skażenia też środowiska, bo tych ciężarówki tu wiadomo przejeżdżają trochę nakopcą, ale to się przewiewa, no i nie ma ich na tyle, żeby wam zatruły tutaj bardzo życie, nie? Kanalizacja, no ludzie mają, większość ma szamba, tak? Także walą wszystko do szamba, nie śmierdzi tu nigdzie. Niektórzy gdzieś tam robią sobie jakieś rurki i to pewnie wjeżdża też do morza, ale jeśli mają domy blisko, wiecie, blisko morza, ale no ale jest na tyle tego mało, że jest okej, nie? Lepsza dostępność świeżych ryb, tak? Bo rybacy codziennie coś złapią, można sobie kupić od nich bezpośrednio, także macie świeże ryby. Wydaje mi się, że też może trochę lepsze mięso, nie? Bo jak kupujecie, tu ktoś zabije świnię, którą chował u siebie pod drzewem koło domu, No to to jest też zupełnie inne mięso niż taka świnia z farmy, nie? Tak samo z kurczakami, jak ubiją kurczaka, który latał wkoło domu i jadł glizdy, to no nieporównywalne do kurczaka z klatki, no.
Tak jest.
Nie macie pomysłu, jak spędzić dzień? Można cały dzień przeleżeć w hamaku i będzie tak, nie? Wziąć sobie książkę i... Świetne, nie? Świetny, świetny pomysł na dzień, żeby się wyluzować, nie? No i życie jest w ogóle wolniejsze, tak? Ludzie tu się tak nie śpieszą, są wyluzowani na maksa. Ma to swoje też minusy, bo czasami, wiecie, no oczekujecie, że wam coś załatwią szybko, czy chcecie coś zrobić, a będzie to trwało kilka dni na przykład, nie? Bo ludzie tu mają czas, nie? <laughs> Także no dużo zdrowsze życie i według mnie szczęśliwsze niż w mieście. No i w ogóle dla dzieci, no to jest bajka, tak? Mogą się bawić codziennie na plaży, mogą gdzieś latać po trawie. Jest dużo dzieci, także mają towarzystwo. Ludzie mają zwierzęta pod domami, także tak jak Antek bardzo się zawsze cieszy, jak widzi krowę, kozę, czy tam kurczaki i dalej mu to sprawia frajdę i biega za nimi i krzyczy mu, mu. <laughs> Także no to jest niewątpliwie, to są plusy. Z minusów, no to wiecie, to jest tak jakby odwrócić, nie? Miasto, prowincja, <laughs> odwracacie plusy i minusy. Brak dobrej opieki medycznej, coś się dzieje, trzeba jechać do Dumaguete. Nawet, a to już chyba mówiłem, jak Maricar była w ciąży, to na USG tutaj nie można było zrobić, musieliśmy do Dumaguete jechać. Brak dobrej edukacji, szczególnie później, nie? Jeszcze powiedzmy na etapie szkoły podstawowej, no to tam okej, nie? Jest taka prywatna szkoła, można dzieci puścić do tej prywatnej, no ale później myślę, że lepiej, szczególnie na etapie studiów czy czegoś, no to no nie na wyspie, tak? Są tu niby dwa uniwersytety, ale tylko dwa, nie?
Good? Are you done?
No i poziom nie wiem, bo nie uczęszczałem i w sumie nie interesowałem się tym nigdy.
More water?
Problem z transportem, nie? Generalnie mieszkając na Siquijor bez własnego motoru czy samochodu jest ciężko, nie? Jest ciężko, w ogóle nie ma to sensu, nie? Bo będziecie bulić za trajcykle dużo pieniędzy. Jest problem, bo nie ma ich tak wiele jak w mieście.
Nie ma tak wiele jeepów, a po zmroku to już praktycznie w ogóle nic nie jeździ, nie? Także pojedziecie sobie gdzieś trajcyklem i już możecie nie wrócić tego samego dnia. Chyba że się ktoś nad wami zlituje, nie? Także swój motor, nawet jak przyjeżdżacie tu na wakacje, to od razu trzeba pożyczyć motor, bo po prostu... No i też wszędzie jest dalej, nie? Wszędzie jest dalej, także niż w mieście. No tam w mieście nawet dużo rzeczy można na piechotę zrobić, a tutaj po prostu bez motoru to jest lipa. Brak, o ile są jakieś restauracje, bary, powiedzmy te karenderie filipińskie, tak, takie jadłodajnie, nie ma problemu, żeby coś zjeść, to już dostawa jedzenia na zamówienie jest problematyczna, nie? Nie ma Foodpandy, nie ma Foodgraba, także niektóre pizzerie, przepraszam, czy tam restauracje dostarczają, ale jest to no, niewielki wybór. <coughs> Sklepy i dostępność towaru to jest problematyczne, nie? Problematyczne, jeśli musicie zrobić jakieś duże zakupy, nie wiem, budujecie coś, czy chcecie wyposażyć chatę, najlepiej od razu do Dumaguete, nie? Nie, nawet tu nie jeździć, nic nie szukać, popłynąć do Dumaguete, kupić co chcecie kupić, wysłać to wszystko, bo można, są takie opcje przerzutu towarów z wyspy na wyspę. Jest taka firma, która to organizuje, tu na przykład z Dumaguete do Siquijor, jest to niedrogie i odbiorą wszystko, co kupiliście w Dumaguete i dostarczą wam na wskazany adres na Siquijor, nie? Także to jest spoko, zaoszczędzi wam to czasu i pieniędzy na pewno, nie? Bo dużo łatwiej jest wszystko w Dumaguete kupić, nie? No i jeśli chodzi o jakiś rozwój osobisty, różnych trenerów, tak, szkolenia, nie wiem, jogę, sztuki walki, no dużo trudniej znaleźć instruktora tutaj, nie? Nawet tak jak mówię, teraz nie ma chyba szkoły freedivingu na Siquijor.
Say Shema.
Ale znalazłem trenera sztuk walki, tylko trochę daleko w Larenie. No ale spoko, no lepszy rydz niż nic i po prostu jeżdżę sobie tam do niego dwa razy w tygodniu.
Tata. Say cześć.
<laughs> Także Prowincja, problemy z dostępnością towarów i usług, tak? Czyli odwrotnie niż w mieście. No i wiecie, no w zasadzie, a jeszcze brownouty. Brownouty na Siquijor.
Don't forget.
Czyli wyłączają prąd, nie? I wyłączają ten prąd bez zapowiedzi, także na przykład wczoraj nie wyłączyli prądu ani razu, ale czasami potrafią wyłączyć na przykład raz w trakcie dnia na 2 godziny i później jeszcze wyłączą wam w nocy na godzinę czy dwie, nie? Nieraz jest taki tydzień, że te wyłączenia prądu są codziennie, a nieraz przez, nie wiem, 2 tygodnie w ogóle nie ma brownoutu. Także <clears throat> z tym się trzeba też pogodzić. Żyjąc na prowincji, wiadomo, można sobie swój generator kupić i po prostu włączać go, jak jest brownout i tyle, nie? Ja się przyzwyczaiłem, także mnie to już tam nie stresuje jakoś bardzo. Czasami tylko mam spinę, jak pracuję i w trakcie pracy mi wyłączą, nie?
Au, au, au.
No ale z kolei mam laptopa, także mogę pracować na laptopie. Internet mogę zasilić z powerbanku, także w sumie i tak mogę pracować nawet podczas brownoutu przez jeszcze tam 2 czy 3 godziny, nie?
Apo. Apo Island. Say island.
W ten sposób sobie to rozwiązałem. No i myślę, że z grubsza to tyle, nie? Jak macie jakieś pytania, bo pewnie, nie wiem, może coś was interesuje, czy coś czegoś nie dopowiedziałem.
Very good. Negros.
Piszcie w komentarzach, oczywiście odpowiem, także
Buko.
takie są moje przemyślenia. No myślę, żeby, wiecie, bo to są takie przeciwieństwa dokładnie, nie? Życie na prowincji, życie w mieście, tak? Tak jak wam opowiedziałem, czyli żeby mieć wszystko, powiedzmy, to fajnie byłoby mieszkać tak jak ludzie robią w Dumaguete, czyli mieszkają w Walencji, mieszkają w Bakongu czy w Dauin.
Nako.
Bakong, Dauin to są takie miasteczka nad morzem, gdzie macie dostęp do plaży, a jednocześnie jesteście blisko Dumaguete, gdzie jesteście w stanie tam powiedzmy w 10-20 minut do Dumaguete sobie dojechać, nie? I tak samo z Walencji, nie wiem, tam 10-15 minut, już Walencja, ładne miejsce, góry blisko, dużo, dużo, dużo przyrody, tak? Rzeka, wodospady, a jesteście, kurczę, 6 kilometrów powiedzmy od Dumaguete, nie? No i to jest taki powiedzmy balans, że można złapać troszkę wszystkiego, nie? Czyli macie to miasto jak chcecie, a jak chcecie się luzować, to się luzujecie, nie?
Okej.
Are you done?
I'm done.
Okay.
No i co powiesz teraz, uwaga?
You will say Shema.
Nie powiedz. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcineczku.
Say Dzięki. Okay. No thanks.
Już mi zaschło, kurde, w gardle, nie?
I say Shema.
Siema. No.
Dzięki.
No.
No.
No dzięki.
Nie dzięki. Baba. You say dzięki.
Dzieci.
Yeah. <laughs> Tata. Dzięki, tata.
Papa.
Shema, Shema.
I pozdrowienia dla mojego syna Ksawerego w Polsce, jakby to kiedyś oglądał, to tata pozdrawia.
Ej, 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 ej.
I Antek też pozdrawia. <laughs>